Dzisiaj przetestujemy fast foody w czterech różnych krajach w Azji.
Nie wiem, co to jest, słuchajcie, bo ja rozumiem czerwone żyłki, ja to kumam, tylko to czarne. Zupa w maku, słuchajcie, zupa w McDonaldzie to jest po prostu jakiś hit.
Ale pieprzne. Mmm, to jest mistrzostwo. Po prostu. Dzień dobry moi drodzy, witamy was w bonusowym materiale, bo dzisiaj przetestujemy fast foody w czterech różnych krajach w Azji.
Jesteśmy w Wietnamie.
Tak, także wietnamski K F C. Uuu, tu, tu są dania z ryżem, słuchajcie.
Mhm.
To ciekawe.
No ja wezmę jakieś danie z ryżem, bo to chodzi o to po prostu, żeby spróbować. Taka jest prawda.
Dokładnie.
Tam jest jakiś zinger, tak, pewnie, nie?
No i dla mnie najprostszą bułę. Tak, tak.
Dobra, to ja wezmę sobie, słuchajcie, komgaran, czyli ryż z tym kurczakiem z K F C.
Danie. Tak jest.
Zróbmy to. Za te dwie pozycje zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. <gasps> Najdroższe, nie no, słuchajcie. Ceny są w miarę normalne. Zinger około dziesięć złotych, czyli to danie z ryżem będzie też troszeczkę poniżej dziesięciu złotych, także tanio, jak to bywa w Wietnamie.
Dajcie koniecznie znać nam w komentarzu, czy taki dodatkowy odcinek i takie w ogóle robienie e, odcinków o fast foodach w różnych państwach w ogóle ma sens, bo my to robimy pierwszy raz i robimy to jako bonusowy materiał.
A jeśli jesteście nowi na tym kanale, bo zaciekawił was temat fast foodów, to my jesteśmy parą, która podróżuje i je. Także dużo jemy.
Zapraszamy was na te odcinki, gdzie jest typowe jedzenie z danego regionu, a dzisiaj wyjątkowo fast food.
Tak jest.
Dobrze, wjechał nasz posiłek.
Słuchajcie, tutaj serwowane jest to na talerzach, nie tak jak u nas na tackach. My sobie to przesuniemy, żeby było nam wygodniej. Tak wygląda mój kurczak. Słuchajcie, zaczniemy ode mnie. Dostaliśmy również sztućce, mam łyżkę, widelec i nóż. Spróbuję najpierw tego ryżu, bo jestem bardzo ciekawa tego sosu, który jest tu. To ma być sos, który ma imitować danie mięsne. Jak u nas mm, robi się, jest sos własny, z mięsa się wygotuje, to to ma mm, y, imitować coś takiego i patrzcie, jaka to jest gęściocha. Czyli to jest taki sosik, który był zrobiony na sto procent z proszku. Ja bym to przyrównała do takich u nas winiary, <clears throat> przepraszam, winiary, sos jasny pieczeniowy, to to jest to. W życiu bym się tego nie spodziewała, absolutnie. Najśmieszniejszy jest ten tutaj skromny pomidorek i ogóreczek, którego z chęcią zjem. Zimny.
Spij w lodówie.
Mhm. Poprosiłam o ostrą, bo ja lubię ostre kurczaki z K F C, więc spróbuję.
Smakuje jak K F C? Zupełnie inaczej? Nie jak to?
Nie wiem, patrzcie, ja, ja muszę to pokazać, patrz. To w ogóle nie jest chrupiące, widzicie jak się ciągnie? U nas ona jest tak chrupiąca, że my od razu się wgryzamy i nawet czasami rani nam podniebienie. A to jest ciągnące się, to jest zupełnie inaczej zrobione.
I smakuje inaczej.
Smakuje tak samo, ale ta panierka nie jest tak chrupiąca jak u nas. U nas jest po prostu przekozakiem. I nawet u nas jest chyba ostrzejsza.
No dobra, teraz to mi się trochę odechciało jeść, bo u nas jednak te kurczaki są troszeczkę bardziej chyba oczyszczane, bo nie wiem, co to jest, słuchajcie. Bo ja rozumiem czerwone żyłki, ja to kumam, tylko to czarne nie wygląda dobrze, powiem wam. No, nie spodziewałabym się tego po Wietnamie, naprawdę, bo teoretycznie ta jakość K F C powinna być wszędzie taka sama, a jednak tutaj troszeczkę odbiega. Jak się wgryzłam, tutaj macie na stoliku, to od razu to wyplułam. No bo to jednak nie jest apetyczne. Ja rozumiem, że to może być na przykład jakaś część, która po prostu, nie wiem, czy jest odbarwiona, nie, ja nie, nie znam się na kurczakach, jak coś to mi powiedzcie, co to może być, ale no nie.
Kolejne danie, bardzo proszę. Słuchajcie, zinger na talerzu. To jest w ogóle plastik, byście byli ciekawi. Bardzo proszę. To wygląda tak standardowo. Ser, pomidorek, sałata, jakiś sosik.
Co ciekawe, ser trzeba domówić sobie oddzielnie i on kosztuje pięć tysięcy.
Tak, ser trzeba, trzeba ser domówić jako dodatek do tej bułki. Nie wiem. No dobra, próbujemy. Nie wiem, czy u nas też są takie bułki. Ona jest, zobaczcie, że ona jest taka bardzo miękka i kompletnie nie smakuje to jak K F C w Polsce. Zupełnie inne. Niepikantny jest ten kurczak. Nie jest to smak kurczaka z K F C. No i e, reszta dodatków jest taka bardzo plastikowa. Smakuje wręcz to jak takie hamburgery, które można kupić w Biedronce albo w Żabce.
Albo w Żabce.
W Żabce można kupić takiego gotowego burgera i wsadzić do mikrofali. To tak smakuje. Nie spodziewałbym się, że może smakować zupełnie inaczej na drugim końcu świata coś tak oczywistego jak K F C. No dobrze, to był Wietnam, a teraz się przenosimy do Malezji, moi drodzy, i Kuala Lumpur.
I jesteśmy w Malezji, moi drodzy, i mamy McDonalda. Bo czemu nie? Zobaczymy, czy uda nam się sprawdzić jeszcze K F C, ale póki co malezyjski McDonald's. Zapraszam. Dobra. Zobaczmy, co tu mają. Są takie kurczaczki, jest jakiś kurczak z jajkiem i z tym tym. Ja chyba to wezmę po prostu. I z tą zupką śmieszną.
Okej. To jest bardzo zbliżone do tego, co było w K F C w Wietnamie.
Dobra. A, czekaj, czekaj, czekaj.
Są bardzo różne.
Są różne. Na pewno weźmiemy to, bo ja po prostu nie mam bladego pojęcia, co to jest i to jest małe, więc bierzemy. Tu mamy jakieś zwykłe burgery. Tu mamy jakiś, nie wiem, co to jest.
Spicy Deluxe Burger with Cheese, no to...
To wygląda bardzo fajnie, bo jest taki pomarańczowy sos tutaj, nie?
Tak.
Dobra, to bierzemy. Czekaj, no wzięłabym takie coś.
No dobra, świetnie.
To jest po prostu jakiś kurczak z ryżem, jajkiem i dziwnymi rzeczami. Bierzemy. trzydzieści siedem złotych, słuchajcie, za te wszystkie rzeczy. Pobieramy. Próbujemy zapłacić tutaj. Za trzydzieści siedem złotych to jest naprawdę strasznie dużo jedzenia. Jest nasz kurczak z jajkiem. Do tego widzę, że są jakieś suszone szprotki tutaj albo coś w ten deseń. Ale no zupa nam rozbroiła mózg. Ona pachnie...
No zupa w maku.
Zupa w maku. Słuchajcie, zupa w McDonaldzie to jest po prostu jakiś hit. I wiecie, co jest najlepsze? Że ona bardzo ładnie pachnie. Tylko przypomina mi pewną przyprawę, tylko ja nie wiem, nie pamiętam jej, więc muszę spróbować. Pachnie trochę taką skarmelizowaną na maksa cebulą, ale nie wiem, czy to jest to. Do tego jeszcze oczywiście burger spicy beef double cheese, czyli ostra wołowina podwójna z serem i kolka. trzydzieści siedem złotych, powtarzam. Quite nice, spróbujemy.
No dobra, to zaczynamy od burgera.
Wygląda tak, słuchajcie, bułeczka. Otworzymy sobie. A, pod spodem nic nie ma. Tu jest bardzo mocno przyklejona ta górna spód bułki i taki sos. U, jakiś pikiel.
A, czyli to jest tylko... Jest jakiś pikiel, tak?
Tak, ale w dużej mierze ser po prostu, mięso, ten sos, no i jakiś kawałeczek ogórka. Ale taki standard w McDonaldzie, że zawsze jest ten jeden kawałek ogórka. Dobra, próbujemy. Mięso i bułka smakuje identycznie jak u nas w Polsce. Sos jest ostry, zupełnie inny, troszkę taki majonez pomieszany z ketchupem, ale ma taki sznyt azjatycki, więc jest to na pewno coś innego, czego ja w maku wcześniej nie jadłem i nigdy takiego sosu nie próbowałem. Bardzo mi to smakuje, bardzo też ładnie pachnie. Troszkę inaczej niż nasz McDonald's, to jest ciekawe. Bardzo dobre. Kurczę, smakuje mi. Naprawdę. Nie spodziewałem się. Jest mocno pikantne. Super. Dobre, prawda?
Mhm. W Polsce jest taki sos. On się nazywa samuraj.
Tak.
To jest bardzo zbliżone. To jest takie spicy mayo, po prostu bym to nazwała.
O, spicy mayo.
Mhm. No zaczynam od zupy, bo dla mnie to jest fenomen. Ja nigdy się nie spotkałam z zupą w maku, więc ją najpierw sobie wymerdam. Ja myślę, że to jest po prostu taki kleik ryżowy. Widzę już tutaj kurczaka. To jest na sto procent kurczak. A to jest chyba po prostu sparzona cebulka. Znaczy taka, jak to się nazywa, to to nazywasz jakoś, że to jest taka prażona właśnie.
Prażona cebulka.
Nie, to nie jest prażona cebulka, ale to jest cebula. Kurczę, czym...
Kurczę, unosi się taki zapach, który znam też.
No właśnie...
Kolendra? Nie.
Nie, nie, nie. Dajcie mi sekundę, ja to ogarnę, tylko muszę spróbować. Najpierw tego ryżu. W ogóle beka, bo to jest... W ogóle nie jest słone. Jest trochę ostre i ja bym powiedziała, że jest trochę bez smaku. Ale ten burger był bardzo wyrazisty. Może dlatego mam takie poczucie, że to jest yy, mniej... Wiesz, czym to się może mi kojarzyć? Nie, to mi się kojarzy po prostu z prażoną cebulą. Że to jest prażona cebula, tylko ona po prostu rozmokła w tej zupie.
Mhm. Dobre to danie jest w ogóle?
Nie, no co ty. To jest w ogóle jak kleik dla dzieci z kurczakiem, chili, które nie jest pikantne i z kawałkami zieleniny. W tym przypadku jest to szczypiorek. Totalnie bez historii, tego bym nie jadła.
Mhm. A może to jest do tego?
E, nie, no to jest do tego. Bo tu jest, patrz jak to jest sucho. To jest tylko ryż, jajko i te kurczaki.
Aha, okej. No dobra. Jeszcze
Więc to było singiel na sto procent, to było same. To jeszcze Michał spróbuje i może powie coś więcej na ten temat.
Okej. No pachnie taką krewetką.
Może tam jest jakaś posypka rybna, ale ja jej nie wyczuwam.
Okej, dobra, wiem, czym mi to pachnie. Taką strasznym, strasznie słabym wifonem. Najsłabszy wifon, jaki tylko jest, czyli ten złoty z kurczakiem, to to jest to z ryżem.
Mm. Tak. W ogóle trochę mało wyraziste, mało smaków tam jest, nie?
Tak, to jest smakuje jak złoty wifon. Z ryżem, z dodatkiem prażonej cebuli, z lekkim posmakiem krewetek.
No proszę, widzicie jak Michał wam opisał, ja tutaj nie mogłam sklecić zdania.
Mm. No jakoś mi tak ten, przyszło to do głowy od razu, jak wziąłem tą łyżkę, bo ja nie ja przepadam za zupkami chińskimi. Klaudia czasem lubi sobie pozwolić na zupkę i ten zapach mi się od razu.
Mm.
Mm.
Zupy w maku jeszcze nie widziałem. Traktujemy to mocno jako ciekawostkę. Zresztą jak cały ten odcinek, bo my w fast foodach nie jadamy, a nie ukrywamy, że wiemy, że ten temat na YouTube jest dość klikalny, więc stwierdziliśmy, że bardzo fajnie będzie ten odcinek zrobić. No i zupy bym się w życiu nie spodziewał w Malezji, w McDonaldzie, także...
Ja jeszcze tylko dopowiem, bo Michał powiedział, że my nie jadamy w fast foodach. My jadamy w fast foodach, ale nie za granicą, bo nam szkoda.
O, no właśnie, no tak.
Zawsze wychodzimy z założenia, że lepiej jest zjeść lokalne jedzenie, a nie w fast foodzie.
Nie fast food za granicą, no.
Ale no, będąc tutaj, trzeba spróbować tego, no bo właśnie takie perełki wychodzą właśnie. Próbujemy ryżu z kurczakiem. W ogóle przecież kurczak nie jest specjalnością tego, nie jest specjalnością Maka. On ma coś w ofercie, ale nie jest... Oj, patrzcie. To na sto procent będzie ostre. Widzicie, ile to jest papryczek? Pestek od, papryk, od papryczki.
Kosztuj.
Próbuję.
Sos barbecue.
O fu.
Rybny.
<clears throat> Rybny. O Jezu. Ostry rybny sos. Taka krewetka po prostu.
Mm, to nie, to odpuśćmy sobie.
Kurde. Odpuśćmy sobie ten sos. Ja nie przepadam, po prostu nie cierpię. Ale to zależy właśnie, jak kto lubi. Spróbuję tego kurczaka. Wygląda on tak. To jest lepsze niż kurczak w Wietnamie w K F C.
O, ale jest to sto procent kurczak z maka. Smakuje identycznie jak u nas w Polsce.
Mhm.
No.
No proszę, super. Także...
No i ryż, czekaj, to ja wezmę ryż od razu.
No.
Bardzo suchy. W, e, w Wietnamie był taki lepiący się ryż, taki, który można jeść pałeczkami. Tego nie. To jest bardzo sypki ryż. Oni by chcieli właśnie, żeby do tego użyć tego krewetkowego sosu. I tu są jakieś takie małe rybki. Rybcie.
Dawaj, próbuj.
Ryb, rybki, pip, pipki takie. To jest dobre, ale smakuje jak chips.
No jajo.
No dobra, to już wyszło, że próbuję.
No ale jajo to jajo, jajo mamy przecież też w maku, nie? W sumie.
Tak.
Na śniadanie.
Mm. Takie same jajko, jakie znacie, jak jest podawane w muffinach na przykład na śniadanie w McDonaldzie. No, no to co? Chyba kolejne państwo, czyli pstrykamy i przenosimy się do Singapuru.
Moi drodzy, jesteśmy w Singapurze.
Co tu się będzie działo? Okej, czy bierzemy...
Eee, chcemy tu.
Tak.
Zobaczymy, jakie mają nowości. No w sumie M C Pepper, okej.
M C Pepper. Okej. Oj, ale jaki drogi tutaj. Dobra.
No, o kurde. Dobra, bierzemy go na pewno.
Po...
Widzimy, że nie ma tutaj żadnych ryżowych rzeczy, słuchajcie, w Singapurze, czyli nie zjemy dania.
Ale jest coś takiego sharing w ogóle tutaj nazwane, czyli do dzielenia się.
Sharing.
To jest ciekawe. A, czyli to są po prostu kubełki.
O, kubełki. Tu jest Eat Light. Uuu, są burgery, które mają mało kalorii. To wygląda śmiesznie. Filet rybny z kukurydzą.
W ogóle z jakimś, z kukurydzą i butelką wody. Przeczy to McDonaldowi w ogóle.
Przeczy, ale co, bierzemy to?
Żeby takiego spróbować, no to chyba tylko po to, żeby spróbować, nie?
To wiesz co, to ja już wolę tego chickena, bo ryba, wiecie. Biorę chicken i zobaczymy, co jest popularne tutaj.
Okej. No popularne double cheese, a burgery i sałatki?
Eee... No słuchajcie, double cheese, double fillet fish.
No ale ja spróbuję Big Maca, no jakbym nie mógł spróbować Big Maca, jak smakuje.
Dobra. Zastanawiam się nad tym fishem. Dobra, wezmę tego fisha, żeby Żeby zobaczyć, co to jest.
Okej, dobra, czyli mamy Peppera, Fisha, McChickena i Big Maca, czyli same buły w sumie, no ale tu więcej za dużo nie ma, dwadzieścia jeden dolarów, czyli najdroższy McDonald's chyba w ogóle w naszym życiu.
Dobra. Tak, pepera. Dobra. Nie ma. W naszym życiu. <laughs> Tak, zdecydowanie.
Okej.
Dobra.
Dobrze, moi drodzy, nagrywamy w McDonaldzie w Singapurze. <laughs> To jest mega dziwne. Przyszło nasze zamówienie bardzo szybko. Co ciekawe, zaczniemy od Big Maca, zobaczymy, jak smakuje. Mam nadzieję, że tak samo jak w Polsce, bo nie ukrywam, słuchajcie, że jesteśmy głodni. Wizualnie wygląda tak samo i smakuje identycznie jak Big Mac w Polsce.
O!
Także jest bez historii, oczywiście ja wam go pokażę, ale smakuje tak samo.
No dobra, to zaczniemy chyba wtedy od tego pepera spróbujesz, co?
Czyli to jest ciekawe. Tak, spróbuję tego peppera. Wygląda on tak, ciekawe. To jest taki paprykowy sos i, znaczy inaczej, pieprzowy. Mocno poczułem ten zapach, ale pieprzny. Mmm. Zupełnie coś innego. Nie jadłem czegoś takiego wcześniej w McDonaldzie. Jest taki mocno pieprzowy. No jakbyście sobie tak mocno popieprzyli po prostu cheese'a, ale jest bardzo fajne, mi smakuje. Yy, polecam tą pozycję. No i co, lecimy z następnymi.
Ta kanapka jest cały czas wszędzie i ona jest tutaj bardzo często promowana, jak widzieliśmy. Próbujemy, bo słuchajcie, u nas jej nie ma w Polsce. Wygląda następująco. To jest sos tzatziki albo taki sos ogórkowy z filetem rybnym i odrobinką sera. Chyba tak. Myślałam, że będzie gorzej wyglądało. Próbujemy. Ten sos jest super. On jest jak z kiszonych ogórków.
A, czyli taki cacykowy.
Ewidentnie cacykowy, pyszny jest ten sosik, ale no słuchajcie, paluszek taki zwykły, paluszek, jak to się mówi, rybny, rybny paluszek.
Rybny.
Nie ma, nie ma większej historii tutaj, ale sos wymiótł. No i ten ser, słuchajcie, to on tam po prostu jest jako dodatek jaki, nie wiem do czego, bo go w ogóle nie czuć. Bardzo rybna, taka paluszkowa, paluszki rybne opisuję. No i spróbujmy.
To jest ta niskokaloryczna?
To jest ta niskokaloryczna. Ojeny. Słuchajcie, spójrzcie na to. Mamy tak, mamy sos majonezowy, mamy sałatę, mamy kurczaka, a pod kurczakiem nie mamy nic. Ale będzie sucho, coś czuję.
Czyli
Słuchajcie, jak macie wieśmaka, to wieśmak ma u góry też właśnie sałatę, nie? I ten sos majonezowy. To to jest to, tylko mięso jest wymienione na takiego suchego kurczaka, bo ten kurczak jest faktycznie zrobiony bez tłuszczu. Zwróćcie na to uwagę, że tutaj jest ten e, tłuszcz zminimalizowany do naprawdę minimum. Zminimalizowany do minimum, sobie tutaj powtarzam. Ale no fit.
wiecie o co.
Wiecie, o co chodzi. Fit pozycja, powiem wam, że gdyby była w maku, to myślę, że u nas byłaby rozchwytywana, bo ona jest smaczna, to jest smaczne, to jest bardzo dobre. Tak jakbyś jadł maka takiego na oszukaniu.
Okej.
No i hit największy, czyli kukurydza. Do tej kukurydzy jest masło, ale ja sobie daruję to masło. Może potem Michał sobie je doda. I słuchajcie, i mamy do tego łyżkę.
Łyżka. Po prostu. Po prostu z...
Tu nie będzie historii na pewno.
To wygląda. Zwykła kukurydza.
Mhm.
Bardziej jak z puszki, czy taka...
O, dobre pytanie. Jest kukurydza z puszki i kukurydza z puszki. To to jest dobra kukurydza z puszki, bo czasami są takie, wiecie, resztki. Myślałam, że będzie jakieś makaronowe dania, ale przed nami jeszcze jedno państwo, więc przenieśmy się do Tajlandii. I witajcie w Tajlandii.
Jesteśmy w McDonaldzie przy strefie zamówienia, także zamówię, zamawiajmy. Słuchajcie, mamy godzinę poranną, ale raczej nie śniadaniową, więc dobrze.
Najpierw zacznijmy od burgeru.
Dobra, ser, ser z bekonem. One są takie normalne, bym powiedziała. W ogóle nic nadzwyczajnego tutaj, nie?
Normalne, jest coś nowego. No weźmy to, zobaczmy.
Dobra. A, to są chyba te two for you, coś takiego.
Takie mniejsze.
Dobra, okej.
To się nazywa M C Saver.
Okay. M C Saver. Tutaj mamy pepper chicken burger.
Mm.
Dobra, bierzemy go, zobaczymy, co to jest.
Make a choice pepper chicken burger.
A, że to jest two for you. Chcesz?
To bierzmy kolkę albo coś takiego.
To kole zero weźmy sobie, dobra. E, I wejdźmy do tej takiej najdziwniejszej kategorii, czyli e, to. Bierzemy to?
Tak, no oczywiście.
Dobra, to jest crispy chicken albo pork. To ja, ja wolę crispy chicken.
Tak.
Cheese stick. Bierzemy cheese sticka? Dobra, bierzemy.
Uuu, super. Trzeba wziąć.
trzysta sześćdziesiąt.
trzysta sześćdziesiąt batów. To chyba będzie najtańszy McDonald's jak do tej pory.
Je.
Chyba, nie jestem pewien.
Chyba nie jesteśmy pewni. Dobra, bierzemy. Widzieliście, jaki mamy chili i American ketchup i tomato? Bierzemy wszystkie. Ketchup X, chili. O, patrzcie, jaka jest różnica w kolorze, zdecydowanie.
Mmm, super wyglądają.
Lecimy z grubej rury, zaczynamy od kurczaka. Czy to jest po prostu kurczak z bazylią?
Mmm.
Czy to jest w ogóle, będzie najpyszniejsze danie świata? Bo ja bardzo lubię tego kurczaka chili z bazylią. Mmm, pachnie dobrze. <coughs>
Ostre?
Mówiłam, że nie jest nic ostrego. O kurde, bardzo ostry. To jest taki sos słodko-kwaśny, podbity jeszcze um, chili. On jest słodko-kwaśny chili, o, jakbym go opisała. I do tego jeszcze jest bazylia, o Boże, sorry. Dobre, ale słuchajcie, trochę nie czuć smaku, bo jest aż tak bardzo po prostu chili goni chili, ale to jest najlepsze danie, takie z tych dań, które zamówiliśmy w ogóle w każdym tym maku. Ono jest najsmaczniejsze.
Jak to super pachnie. Pachnie w ogóle jak tutaj na tych stoiskach w Tajlandii.
No właśnie, nie?
Jest ostre, ale to jest naj, najlepsze danie do tej pory.
No, bardzo smaczne.
Jestem w totalnym szoku.
No dobra, to co tu będzie dalej? Co tu będzie dalej?
To, no pseudo kijki serowe. Tak to wygląda.
Mm. Czy to jest najlepszy McDonald's na świecie?
Mmm. Ja sobie wezmę tutaj sosiki. Ketchup. Mega ciepłe. To jest mistrzostwo. Po prostu serowy patyczek, nie wiem, szaszłyk, jak to nazwać. Ser w panierce, ciągnący się. Do tego te sosiki, które możecie sobie tutaj wziąć. Petarda. No na razie dwa dania i totalny sztos.
No. Super jest ta panierka.
Panierka sztosik, nie?
Mhm. To próbujemy teraz to. Nie pamiętam, co to było, dlatego muszę to otworzyć. Kurczak z sałatą po prostu. Yy, nie mam nic więcej do powiedzenia, już wam mówię, jak smakuje. Yy, to jest yy, tak jak u nas kurczak chicken. Totalnie, nie mam nic więcej do powiedzenia. Jest, yy, ja ich nie lubię, bo one są strasznie suche. I pomimo, że one mają sałatę i mają ten sos, to dla mnie to jest, yy, słuchajcie, nie ten. Yy, Za suche, ja, ja nie przepadam za tymi bułkami, ale jest spoko.
Kolejna kanapka, tak się nam prezentuje. Jest to jakaś nowość, jest to coś specjalnego tutaj, więc też staramy się zawsze zamawiać coś, co jest wyjątkowe w danym miejscu. No i mamy, słuchajcie, ogórka standardowo, cebulę, ketchup, ser. No i o, to jest mocno sklejone z serem. Po prostu mięso.
A, czy jest podwójny ser.
Podwójny ser po prostu. Aż ciężki. Mmm, bardzo wyraziste mięso. Aż jestem zdziwiony. Taki dokokszony cheeseburger, <laughs> bym powiedział. Bardzo mięsny jest. Spójrzcie, no on wygląda jak cheese i tak też smakuje. Więc nie będę tutaj się jakoś rozwodził na temat smaku, bo smak jest identyczny jak nasz polski cheeseburger, znaczy u nas w Polsce. Natomiast jest bardziej wyraziste mięso yy, i faktycznie to chyba chodzi o gramaturę i zbitość tego mięsa w tej kanapce.
Bardzo dobre. To smakuje identycznie jak w tym, identycznie jak w Polsce. To jest najlepszy McDonald's. Tajlandia wygrała, słuchajcie.
Dobrze, moi drodzy, to były trzy McDonaldy i jedno K F C tutaj z Azji Południowo-Wschodniej. Najgorzej moim zdaniem wypadł K F C w Wietnamie.
K F C.
Szkoda, że tam się nie udało Maka zahaczyć.
Tak, szkoda, bo my wpadliśmy na ten odcinek już pod koniec naszej wizyty w Wietnamie, więc nie mogliśmy znaleźć Maka, także tam było akurat wyjątkowo K F C, a my wolimy Maka ogólnie, nie?
Dokładnie.
Ale dajcie nam koniecznie znać, co sądzicie w ogóle o cenach i o tym, że serwowane są dania w Maku, bo u nas jest, to są tylko kanapki, nie ma nic żadnych, nie dostaniemy steka z ziemniaczkami, nie? Ani nic z tych rzeczy. Że to jest ciekawe.
Dokładnie. Co najgorzej?
Najgorzej Wietnam, a najlepiej e, ten teraz Tajlandia.
Tajlandia, najlepiej. A najsmaczniejszy burger to był ten z sosem pieprzowym w Singapurze. Najlepszy burger to był.
Tak, on był bardzo smaczny.
Dajcie nam znać koniecznie w komentarzach, czy takie odcinki wam się podobają. Z reguły robimy vlogi o atrakcjach i o lokalnym jedzeniu. Ten odcinek był eksperymentalny i był takim dodatkiem. Spontanicznie na niego wpadła Klaudia w Wietnamie, żeby coś takiego zrobić. Jesteśmy ciekawi, czy to ma sens. Może będziemy robić w przyszłości takie vlogi, a może nie. Także da-, napiszcie nam koniecznie w komentarzu. Tyle, do zobaczenia. Albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć!